Klub Kibica P G Skry Bełchatów. No, znaleźć nas można, no wiadomo gdzie, na meczach Skry, nie tylko w Bełchatowie, bo też w Łodzi i, i, i w Europie. No, zajmujemy się co? No, no, w szczególności dopingiem i, i, i no, braniem udziału w wyjazdach zagranicznych i, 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 i tutaj krajowych. Zachęcam mieszkańców do wzięcia udziału, no, do zapisania się do naszego stowarzyszenia Klubu Kibica P G Skry Bełchatów i pojeździć z nami po Europie, po Polsce, no zobaczyć, jak klub, jak klub kibica się bawi.
Klub Biegaczy Spartakus Bełchatów. Data powstania klubu mniej więcej dwa tysiące siódmy dwa tysiące ósmy, kiedy to sympatycy biegania z Bełchatowa zdecydowali się powołać na takie jakby stowarzyszenie, klub. dwa tysiące ósmy, koniec roku, data powstania. Można nas znaleźć na stronie w w w kropka belchatow biega kropka p l. Co jeszcze mogę powiedzieć tutaj o naszym klubie? E, tutaj, jak Państwo widzą, e, nie tylko bieganie, ale także Nordic Walking. E, zajmujemy się również organizacją biegów, e, speakerką, e, czyli konferencjerka podczas biegów. Także biegi po całej, e, Polsce, tutaj sukcesy w Nordic Walking, sukcesy w bieganiu. Nasz Henryk Kępiński, triatlonista wybitny, jeszcze ze świętej pamięci Malinowskim biegał. E, miejsca na podium w kategorii sześćdziesięciolatków. Tutaj pan Arek Koselski, miejsca drugie, trzecie podczas Nordic Walking, także jest tych sukcesów. No i zachęcamy do biegania, do Nordic Walking, innej aktywności.
Ile członków liczy stowarzyszenie?
Stowarzyszenie liczy około czterdziestu do pięćdziesięciu członków na ten moment.
Nazywamy się Fundacją Akademia Zdrowego Życia. Powstaliśmy pół roku temu raptem, ale prowadzimy już trzy programy y, współfinansowane z środków publicznych. Y, Dwa programy są, dotyczą profilaktyki antynikotynowej, natomiast jeden program no już się właśnie skończył. Projekt dotyczył postępowania z lekami przeterminowanymi. Dzisiaj zaprezentowaliśmy się na pikniku stowarzyszeń i między innymi fundacji. Przyszliśmy z urządzeniem, które, które bada wiek metaboliczny, określamy wiek ciała. Dla niektórych jest to informacja dość cenna po to, żeby ewentualnie wzmóc aktywność. Niektórzy wypadają w tym badaniu bardzo, bardzo dobrze. Pracujemy w aptece przy szpitalu, a więc tam też nasze, nasze, nasze działania są skierowane akurat w tym momencie tam, ale od września między innymi nawiążemy współpracę, nawiązujemy już współpracę z, z niektórymi szkołami w celu prowadzenia akcji profilaktycznych.
Jesteśmy okręgowym klubem strzelca sportowego Dziesiątka. Siedzibę mamy w Radomsku. Swoim zasięgiem działania obejmujemy też powiat bełchatowski, powiat piotrkowski. Mamy właśnie członków klubu z tych powiatów.
Czyli klub zajmuje się strzelaniem.
Dokładnie zajmuje się strzelaniem sportowym z broni palnej i z broni pneumatycznej.
Ile osób klub liczy?
Klub liczy około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu osób, dorosłych i młodzieży. Treningi z osobami, z dorosłymi robimy raz w tygodniu, przeważnie w niedzielę. Strzelamy wtedy z broni kulowej. Z młodzieżą mamy sekcję pneumatyczną, robimy dwa razy w tygodniu i strzelamy z broni pneumatycznej. Jeśli chodzi o zapisy do klubu, po prostu każdy chętny się zgłasza, deklaruje członkostwo, zapisuje się i już jako członek klubu bierze udział w naszych zajęciach, strzelając z broni klubowej. Zaawansowani strzelcy po kilku latach praktycznie stażu w klubie mogą się ubiegać o własną broń do celów sportowych i strzelają wtedy z własnej broni i na treningach, i na zawodach.
Czy stowarzyszenia w naszym mieście są potrzebne?
Pewnie, że potrzebne.
A jest pani w jakimś?
Y, Działałam w Uniwersytecie Trzeciego Wieku.
Ja myślę, że tak, bo każdy coś ma do zaoferowania dla mieszkańców. Każdy coś innego.
O, nie mam pojęcia, nie mam zdania. No nie wiem.
To Stowarzyszenie Rodzin Katolickich Archidiecezji Łódzkiej działa w Bełchatowie na osiedlu pierwszego maja cztery A. Prowadzimy poradnię życia rodzinnego, zajmujemy się dziećmi z rodzin patologicznych, czyli prowadzimy świetlicę Arka, gdzie dzieci odrabiają lekcje, poma- mają pomoc w nauce, otrzymują pomoc w nauce, y, jedzą ciepły posiłek, podwieczorek. Bawią się również, są organizowane dla nich kolonie. Stowarzyszenie Rodzin Katolickich od wielu lat działa tak bezalkoholowo. Organizujemy sylwestry bezalkoholowe, Andrzejki i Ostatki. Również organizowane są Dni Rodziny zawsze w miesiącu maju. To łączy się z Dniem Ojca i z Dniem Matki. To połączone jest taka integracja, więc Dni Rodziny przy parafii na Kościuszki zawsze tam jest ten festyn dla rodziny. Rodzina się bawi. Organizujemy również drogę krzyżową co roku. Organizujemy kolonie dla dzieci letnie, wyjazdowe. W tym roku są półkolonie na miejscu. Organizujemy również dla grupy wsparcia, którą prowadzę, dla żon alkoholików i rodzin narkomanów, wyjazdy letnie, takie integracyjne w czasie wakacji. To może tak, jeszcze w tym roku po raz pierwszy był zorganizowany Orszak Trzech Króli. I również w tym roku po raz pierwszy nasze stowarzyszenie Impuls zorganizowało Marsz dla Życia i Rodziny. Tak?